Siema, dzisiaj wam pokażę, jak zrobić fidget spinnera. Yy, akurat mój jest już yy, zrobiony. Kręci się dość fajnie. No okej, aby takiego fidget spinnera zrobić, potrzebujemy cztery łożyska. Yy, jedno musi być takie. No, takie musi być. Yy, a trzy pozostałe takie. Po prostu muszą być cięższe, tak? Mm, dobrze. Mm, co będziemy potrzebowali, no to tylko klej. Może być super glue lub gorący. Jednak ten gorący nie będzie aż tak długo trzymał. No dobra. Zacznijmy sobie od pierwszego tutaj kółka. Pamiętajmy, aby nie skleić też łożysk, bo nie będzie fajnie. Ja przytrzymujemy i... Już to... O kurde. To jednak nie. Dobra. Pan w sklepie mnie okłamał. No, dobra, próbujemy drugi raz. Dobra, miałem nadzieję, że teraz się będzie trzymać, jak nie, to po prostu masakra. Dobra, jest. Trzyma się. Teraz czas na drugi. Musimy pamiętać, aby zachować tam odpowiednie mm, proporcje. Żeby tego wszystkiego tak nie kleić byle jak. Bo spinner wam po prostu nie wyjdzie. I na podstawie musicie mieć folię do pieczenia. Po prostu ona, zobaczcie sobie, ona się na luzie, na luzie się, powiedzmy, dam, dam, dam sobie trochę kleju. Teraz wam pokażę, jak ona się na luzie odkleja. Dobra, te, teraz czas na trzecie kółeczko. Trzeci krążek. Spoko. I teraz tutaj robimy tak. Dobra. Też chyba wyschło. Tutaj mogę zaprezentować, jak, jak łatwo, łatwo schodzi. No, ten akurat nie wysechł, ale chyba niektórzy mi wierzą. Musimy tutaj pousuwać te nitki, ponieważ one są czasami wkurzające. Dobra.
Mm, Okej, lekko tutaj odrywamy, bo tutaj się przykleiło. Dobra. Wielka chwila. Proszę bardzo. Spinner się kręci bez problemów. Jest zrobiony przeze mnie. Jakby coś. Mogę pokazać twarz, ale nie. Kręci się dość szybko. Ym, tu macie
You are your own man.
no głupia reklama. Macie tu będziecie mieli tu porównanie, jak kręci się mój spinner i spinner z Chińczyka. Na pewno mój się szybciej, mój się na pewno szybciej rozwali, ale jeśli będzie super glue, no to powinien się nie rozwalać. No mój to po prostu... To mój kot nawet by to zniszczył. Dobra. Myślę, że sami będziecie, będziecie dali radę zrobić takiego spinnera. Bo naprawdę jest warto i nie trzeba wydawać po prostu hajsu na takie z Chinola. No, takie są moje triki. To mam oczywiście złoty za hajs z YouTube'a. Da, klej też jest za hajs z YouTube'a. Dobra, ja składam od nowa, jutro idę szpanować do, w szkole. Będę miał na pewno fajnie. Dziękuję za oglądanie. Na razie i cześć.